Rob Schmitz. Ulica Wiecznej Szczęśliwości. Mało jest miejsc w Chinach, gdzie narzeczona jest droższa niż w Szanghaju. W dwa tysiące trzynastym roku Sina, najpopularniejszy chiński portal internetowy, i Vanke, największy deweloper w kraju, wykorzystały posiadane dane, by wspólnie stworzyć krajową mapę cen za żony. W Szanghaju mężczyzna zwykle oferował rodzinie wybranki równowartość szesnastu tysięcy dolarów oraz akt własności domu. W Mongolii wewnętrznej wystarczyła jedna dziesiąta tej sumy. Dobrowróżbne osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem huanów, półtora tysiąca dolarów, plus dziewięć sztuk bydła i trzy sztuki złotej biżuterii. Prowincja Fujian nad cieśniną tajwańską plasowała się gdzieś w połowie skali, siedem tysięcy dolarów, komplet złotych ozdób do włosów i złoty diadem. Na tym tle ceny w rolniczej prowincji Shandong można było uznać za okazyjne. Jiao, właścicielka mojej ulubionej kwiaciarni, zapłaciła za żony dla młodszego syna trzy tysiące dolarów.